Cześć, tutaj ZygU. Dzisiaj chciałem wam pokazać, skąd pobrać Money Hack do gry POU. Więc pierwsze co, odpalamy swoją przeglądarkę. Ja już mam włączoną. I wchodzimy w link, który na 100% będzie podany w opisie. Ogólnie to jest bardzo krótka metoda, wystarczy pobrać aplikację, a instrukcję podam oczywiście w tym. A instrukcję podam w opisie, co i jak. Więc nie będzie z tym praktycznie kłopotów, bo to 3-4 krótkie kroki i wszystko będzie git. No, jest nasza stronka, link będzie z Mediafire. Nie ma na pewno żadnego wirusa, bo sam mam tą aplikację. Więc klikamy download i zaraz zacznie nam się pobierać. Pobieranie trochę długo trwa, od 3 do 5 minut. Ja już tą aplikację mam, więc nie muszę ją pobierać. No więc praktycznie to jest już wszystko, co chciałem wam pokazać. Więcej informacje ogólne będą w opisie, więc warto przeczytać opis. No więc wszystko, chciałbym się z wami pożegnać. Subskrybujcie i lajkujcie moje filmy. To dla mnie motywacja do nagrywania większej takich poradników. Więc żegnam się z wami. Cześć.